No dobrze, a jak skomentujesz, panie Wojciechu, kwestię tego, że każdy miód krystalizuje, ten po tylu latach nadal płynny? Widziałem twój komentarz wcześniej, ale przyznam szczerze, nie do końca wiedziałem, co ci mogę odpowiedzieć. Ale, ale z racji tego, że dzisiaj rozmawiałem z panią profesor z Instytutu w Puławach o badaniach tego miodu, który jakby wysyłaliśmy na badania, to mówię, podpytam. No przecież pani profesor, kto jak nie ona się będzie na tym znała, tak? Skoro pracuje jakby w laboratorium produktów pszczelich, badają to na co dzień i tak dalej. I pani profesor mówi, że to nie takie hop siup, że on nie skrystalizował, bo on skrystalizował, natomiast po latach się upłynnił. Bo bardzo stare miody, mówi, że no generalnie kilkunastoletnie i więcej, jest tak, że występują w postaci płynnej bardzo często, ponieważ się z powrotem jakby dekrystalizują, upłynniają się, ale nie pod wpływem temperatury, tylko pod wpływem reakcji, które zachodzą między cukrami yy, tam w środku. Pamiętam, że mówiła o reakcji Maillarda, mówiła tam o czymś jeszcze, ale to wiecie, naukowe takie po prostu, że kompletnie z tego nie zrozumiałem nic. Natomiast pani profesor potwierdza, że jeżeli chodzi właśnie o stare miody, kilkanaście lat i więcej, to tam dochodzi do takiego właśnie jakby chemicznego, można powiedzieć, nie temperaturowego, tak? To on może być nawet dobrze przechowywany, ale po latach tam się właśnie wytwarza część taka płynna, lejąca się, bardzo rzadka i taka grudka jakby na dole właśnie skrystalizowana. Nawet jeżeli wcześniej, na przykład po pół roku, po roku i tak dalej, był miodem w pełni ładnie skrystalizowanym.